Jedno z możliwych rozwiązań tego prostego zadania umieściłem w takim zadaniowym sześciopaku z zadań zamkniętych z rachunku prawdopodobieństwa, który można znaleźć na mojej stronie. Tutaj przedstawię rozwiązanie właściwie identyczne, z tą jednak różnicą, że zamiast posługiwać się rysunkiem, posłużę się regułą mnożenia. Zdarzeniem elementarnym jest oczywiście para wyników z obu rzutów. Ponieważ oba rzuty przebiegają niezależnie od siebie, zatem liczba wszystkich możliwości to, korzystając z reguły mnożenia, iloczyn liczb możliwości z obu rzutów. Teraz zauważmy, że jedynie dwa zdarzenia elementarne sprzyjają zdarzeniu A. Ponieważ wszystkie zdarzenia elementarne z omegi są jednakowo prawdopodobne, zatem korzystam ze wzoru na prawdopodobieństwo klasyczne.